A dzisiaj, kochani, urocza komedia romantyczna, która sprawdzi się idealnie na ten upalny dzień babiego lata i będziecie pysznie bawić się przy lekturze, nie inaczej. Takie tytuły zresztą powinni, słuchajcie, dodawać do podręcznych apteczek, mówię Wam. Hej, hej, moi drodzy, w ten cudny wrześniowy dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Przed Wami na wskroś współczesna, przekorna, uroczo bezlitosna komedia romantyczna, czyli Miłość na później Mhairi McFarlane od wydawnictwa Muza. Po komedie romantyczne sięgam nieczęsto, ale jak już sięgam, to wybieram takie tytuły, które sprawią mi moc niezobowiązującej frajdy, po prostu. No i taka jest Miłość na później. On i ona są jak ogień i woda. Ale czy na pewno? Ona przez lata była w szczęśliwym związku, aż do dnia, gdy jej dotychczasowy partner porzucił ją jak zepsutą lalkę. On natomiast jest playboyem w kancelarii, w której oboje pracują i nic sobie z miłości nie robi. Przypadkowe spotkanie w windzie zakończy się układem, na którym oboje mogą skorzystać. Dwoje miłosnych sceptyków zamierza wyrolować wszystkich wokół, nie zdając sobie sprawy, jak to wszystko się zakończy. Miłość na później to jest jedna z tych lektur, których czytelnicy mogą być pewni. Takie książki nie zawiodą, bowiem ten happy end czai się tutaj na horyzoncie. I tak jak powiedziałam, takie tytuły powinny być dodawane do podręcznych apteczek na te dni gorszego nastroju, gorszego samopoczucia czy miejscowej handry. One rozświetlają swoim urokiem całą tę ciemność. Mhairi McFarlane zresztą zadbała o to, byśmy nie nudzili się z jej bohaterami ani chwili. W swojej powieści zamknęła wszystko to, co jest tak bardzo potrzebne w opowieściach o przypadkowej miłości, która zdarza się oczywiście bardzo przypadkiem, no i prowadzi tam, dokąd prowadzi. Są wzloty i upadki, kryzysy i oczywiście namiętności. Śledzimy perypetie tej pary bohaterów z prawdziwą przyjemnością, a co wrażliwsze dusze mogą być pewna, uronią łezkę w tym tak typowym dla komedii romantycznych finale. Całość okraszona jest tutaj zabawnym humorem, tak charakterystycznym również dla tego typu opowieści. Jeśli miałabym Wam podrzucić świetny przykład literatury gatunkowej, w którym wszystko jest na swoim miejscu i każdy punkt jest odhaczony, to Miłość, słuchajcie, na później byłaby naprawdę wysoko, w sumie na szczycie tej listy. To lektura lekka, niezobowiązująca, która sprawdzi się na tę chwilę relaksu pod kocykiem z ulubioną herbatą, wiecie o czym mówię. Jedno pozostaje dla mnie tutaj pewne, miłośnicy opowieści romantycznych będą się tutaj przepysznie bawić, nie ma innej opcji.
Razem z wydawnictwem Muza mamy dla Was konkurs Miłość na później do wygrania. Pytanie konkursowe brzmi, która opowieść o miłości może być filmowa, serialowa, książkowa, growa, komiksowa jest Waszą ulubioną i dlaczego? Z odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa przez tydzień, potem wybiorę jednego zwycięzcę. Wyniki konkursu pojawią się w opisie pod tym filmem, jak i w poście dedykowanym na społecznościach YouTube. Pysznie bawiłam się przy tej lekturze. Tak jak powiedziałam, po komedie romantyczne sięgam nieczęsto, również nieczęsto je oglądam, ale staram się je dobierać w taki sposób, żeby to były naprawdę świetne tytuły i taka jest właśnie Miłość na później. Tą apteczką, słuchajcie, to nie żartuję, dlatego że to jest również jeden z takich tytułów, które są sprawdzonymi plastrami na duszę, tak żeby ukoić po prostu to serce, które jest w czasie handry, albo po prostu kiedy chcemy sobie odpocząć i obejrzeć coś lekkiego, co po prostu nas nie zmęczy, nie zasmuci, że nie będziemy płakać. Taka również jest Miłość na później. Sprawdzone panaceum na smutki i handry po prostu. Kochani, możecie sobie również o miłości na później poczytać na blogu Wielkiego Buka. Tam również znajdziecie kategorie, w których wpisuje się wielkobukowe bingo, bo cały czas możecie grać i cały czas możecie dołączać do zabawy. To, że jest wrzesień, nic nie znaczy, słuchajcie. No właśnie, a my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia! Pa, pa! Wrzesień, wrzesień, dwadzieścia siedem premier września. Zaglądajcie tutaj do wyboru, do koloru. Trochę dzieje się w świecie książkowym, tyle Wam powiem. A jeśli jesteście tutaj nowi, jest to kanał literacki, książkowy, mamy tu literaturę gatunkową, ale i piękną, i horror, i thrillery, i dużo, dużo dobra. Zresztą sami się możecie przekonać. Dawajcie łapki w górę, będzie mi ogromnie miło. Możecie również subskrybować ten kanał i możecie również kliknąć dzwoneczek. Do zobaczenia!